Miliony w pierwszej kieszeni.
Tak, oto dzielnica Paharganj. Dojechaliśmy z przebojami, wywieźli nas w pole, ale trafiliśmy bez problemu. Jak tak wszystkie ulice mnie wyglądają, to to będzie hardcore. Oto nasz hotel. Tak. Oto widok z naszego pokoju. Hotelu Rajvilas. Tragedia. To, to, Jezus, jaki syf. Masakryczny. Nie będę cię filmował, e, tylko pokój, może te plamy trzeba z bliska popatrzeć, jak wyglądają. O, tak wygląda, nie wiem, pufa, czy co to jest. Dobra, a teraz pościel. <laughs> O, tak, tak wygląda pościel, o tak. <laughs> Nie, po... Kupiliśmy bilecie, bilety, chciałem powiedzieć. Jesteśmy bardzo radzi, idziemy na jakąś główną ulicą.
Bardzo dobrze sobie radzi.
Tak, radzimy sobie, ale jakaś ulica, idziemy do centrum Delhi. Dom wariatów. Upał, klei się wszystko, ale da się wytrzymać.
Zapunktowałaś się? Nie, że ja będę na
Chowk Circle. E, obejmuje trzy wewnętrzne ringi. W środku park z flagą Indii. Ponoć nie można filmować. Dzielnica zamożnych Hindusów, co widać po cenach w sklepach.
And, and those dumplings.
Nie, to nie są dumplings, to jest chyba ten... Nie, on ma and, and bread? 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 Nie, to nie są dumplings.
Zamówiliśmy żarcie w jakiejś restauracji lokalnej. Muszę tego stika iść do wsadzić. To by tak wygląda nasz stół. Będzie, tak wygląda nasz stół. Będziemy jeść.
Zabrnęliśmy jakąś dzielnicę. Jedziemy tuk-tukiem, a właściwie rikszą.
Nie, tuk-tukiem.
Rikszą.
Gdzie riksza?
To jest riksza.
To jest riksza. Riksza jest napędzana siłą mięśni ludzkich.
Sceny rodzajowe. Hello. Istny dom wariatów. Dobrześmy to wzięli.
To była riksza towarowa.
Filmuję. Ach, Czerwony Fort zbudowany przez cesarza Shah Jahana, podobnie wzór Agry, tylko użyto do budowy czerwonego piaskowca w dziewiętnastym wieku, przejęli to Anglicy. Rozciąga się na stu trzydziestu dwóch akrach. Mnóstwo pawilonów.
Nie wiem,
Wariactwo Delhi.
Na długi palusia.
Zbliżenie zrobimy na gościa, który się śmieje.
Jakie to było dobre, taka zimna woda, a nie.
Centrum Nowego Delhi. Główna ulica Rajpath. Parlament indyjski. A nie wiem, jakiś kaczok. Idziemy do bramy Indii, główną ulicą Rajpath. Brama Indii. A tu upierdliwi tuktukarze za dziesięć rupii chcą nas podwieźć ten kawałek, ale my się nie damy. W przedłużeniu parlamentu. Brama Indii wybudowana jako wotum wdzięczności żołnierzom poległym w wojnie z Afganistanem i pierwszej wojnie światowej. Na murach wypisane nazwiska poległych.
Tu idziesz się kontaktować, nie?
Jesteśmy Humayun Tomb, czy Tomb, jak to się tam nazywa.
Tom.
Tomb, tak, z szesnastego wieku. E, kasują strasznie pięć stów, no nie przeżałuję tego.
Ale, ale rupi, rupi.
Tak, ale to siedem i pół dolara wychodzi, trzydzieści zeta, nie utargowałem nic, nie dali mi tourist guide entrance free. Tak.
Ale ładnie. Ale co to jest?
Już się trochę obniżyła temperatura, ale mimo wszystko i tak idzie, jest, jest tak wilgotno, że się nas leje.
Ale still too hot. It's still too...
Nic od rana nie jedliśmy poza śniadaniem. Jajo, omelet and
Chcieliśmy orange juice, który zostawiliśmy.
orange juice, który żeśmy nie wypili, bo się boimy sraczki i, i cztery tościki cieniuśkie. No i o tym chodzimy cały dzień.
Chcieliśmy podjeść patty kiełbasek, ale zzieleniały.
Tak, ale kiełbaski spleśniały i nie były jadalne.
I zzieleniały.
Tak, a tu uśmiech cały czas. Tak. Uśmiech. Uśmiech. Tak, jesteśmy w świątyni Lotosu. Kazali nam sandały zdjąć. Brudna ta podłoga. Baseny jakieś zanieczyszczone. O Jezu.